Kasia Tusk w ciąży, głosiły nagłówki tabloidów. Sama blogerka sprawy nie skomentowała, a jedynie zdjęcia, które udostępniała, skrzętnie zasłaniały jej brzuch. W najnowszym, sylwestrowym wpisie kobieta postanowiła pokazać wszystko. I wygląda zniewalająco. Kasia Tusk swoją ciążę ukrywa od tygodni. Najpopularniejsza blogerka w Polsce postanowiła jednak odsłonić się nieco przed fanami i udowodniła, że sylwestrowo-ciążowa kreacja nie musi być nudna. Choć o północy nie mogła podnieść toastu kieliszkiem szampana, zdaje się, że bawiła się wyśmienicie. Jak wygląda Kasia Tusk w ciąży? Fani zachwyceni, wysyłają gratulacje na Instagramie i analogicznie, blogu córki byłego premiera, pojawiła się jej stylizacja sylwestrowa. Kasia postawiła na elegancję, choć przyznała, że nie miała wiele czasu na przygotowania. O jej ciąży spekulowano od dawna. Po raz pierwszy na zamieszczonych zdjęciach można zauważyć brzuszek. W jednym z opisów zdradziła także, jak znosi stan błogosławiony. Plany się jednak zmieniły i w ostatniej chwili zdecydowaliśmy się na Sylwestra z prawdziwego zdarzenia, z wieczorowymi strojami i pięciodaniową kolacją. Mam świadomość, że do deserów mogę już nie dotrzeć i o północy i tak będziemy w łóżku, ale figlarny los sprawił, że pierwszy raz od wielu wielu lat muszę włożyć w ten dzień coś szykownego, napisała pod zdjęciem córka polityka. Na Instagramie pojawiło się także zdjęcie, które miało służyć jako miejsce do złożenia życzeń swoim fanom. Najlepsze życzenia od nas dla was, pojawiło się w opisie. Fani cieszą się jej szczęściem, reakcja entuzjastów blogerki była natychmiastowa i w komentarzach piszą, jak cieszą się jej szczęściem.
Piękna mama, wszystkiego dobrego. Teraz przede wszystkim spokojnego rozwiązania, pojawia się w jednym z komentarzy. Kasiu, nadchodzący rok będzie dla was najszczęśliwszym, pojawia się dalej. Kasiu, cudownego 2019 roku, szczęśliwego rozwiązania i miłości bez końca, czytamy dalej. Szczęśliwego rozwiązania i szczęścia z maluszkiem już w 3, zauważa internautka. Okazuje się, że Kasia wciąż o swoim stanie mówi niewiele. W tym wpisie jednak nie krępowała się pokazać ciążowego brzuszka. Tym samym sprawiła radość wielu sympatykom, którzy już się nie mogą doczekać, kiedy kobieta zdradzi kulisy swojego prywatnego życia.